No nie dołuj się, stary, no kurczę, no przecież każdy problem to jest ta, no, yy, jak ona się nazywa? Yy, sposobność w przebraniu.
W sraniu, nie w przebraniu, no. Przecież jeden typ się przez piętnaście minut głowił, ile jest bitów w bajcie. Przecież oni są bardziej opóźnieni niż P K P. Przecież nie da, nie da się.
No, nie wiem, próbowałeś coś, coś, coś podpowiadać?
Oni tam Google'a mają do dyspozycji. Ja im to w dokumentacji napisałem, nawet koła ratunkowe miały sens. Nawet była taka sytuacja, że oni tak się zastanawiają, A, B, a ja mówię, może B, może to sądzicie o B, może B, B, B. Pójdziemy w A. Przecież to nie da się, stary.
To jak oni skończyli studia, jak oni ściągać nie potrafią?
Nie wiem, trzeba znaleźć kogoś, kto umie ściągać.
H R. Witamy w kolejnym odcinku Programisty sto K. Nie no kurde, ja nie umiem tak gadać.